Stwardnienie rozsiane jest chorobą ośrodkowego układu nerwowego, czyli mózgu i rdzenia kręgowego. Jest to choroba, która nieleczona prowadzi do trwałej niepełnosprawności. Neurologia dysponuje lekami, które potrafią łagodzić naturalny przebieg choroby, potrafią zapobiegać konsekwencjom zdrowotnym tej choroby, bądź też te konsekwencje łagodzić. Dążymy do tego, żeby nasi pacjenci zachowywali jak najdłużej sprawność, żeby mogli prowadzić normalne życie i pełnić swoje role społeczne. Wszyscy pacjenci, którzy są włączani do programów lekowych, muszą być zarejestrowani w, pro-, w programie monitorowania leczenia, programie S M P T. Udało nam się pewnej grupie neurologów, w której współpracujemy od dawna, badając epidemiologię stwardnienia rozsianego w Polsce, pozyskać dane z Narodowego Funduszu Zdrowia, właśnie dane z tego programu S M P T i je przeanalizować. Niestety te informacje, które uzyskaliśmy co do czasu upływającego od momentu pierwszych objawów do diagnozy i od diagnozy do włączenia leczenia, no nie napawają nas optymizmem. Mediana okresu od pierwszych objawów do rozpoznania wynosi około siedmiu miesięcy. I tu muszę powiedzieć, że na pewno wielu pacjentów jest diagnozowanych znacznie szybciej. Niektórzy pacjenci są diagnozowani po dłuższym okresie czasu. To zależy zwykle od tego, jakie są pierwsze objawy choroby. Niestety nie napawa też optymizmem ta analiza czasu od postawienia rozpoznania do włączenia leczenia. Mediana tego okresu wynosi powyżej dwunastu miesięcy, czyli jest to bardzo długo, a my wiemy, że te leki, którymi dysponujemy, są tym skuteczniejsze, im szybciej na wcześniejszym etapie choroby zostaną zastosowane. Tylko niespełna pięćdziesiąt procent pacjentów ma włączone leczenie przed upływem dwunastu miesięcy od momentu postawienia diagnozy. Musimy zmierzać do tego, aby tą sytuację poprawić, żeby szybciej diagnozować chorobę i zdecydowanie szybciej włączać leczenie. Niestety nie wypadamy też dobrze na tle innych krajów europejskich, naszych sąsiadów. Ścisłe, w niektórych krajach istnieją rekomendacje wręcz administracyjne, jak długi okres może maksymalnie upłynąć od postawienia diagnozy do włączenia leczenia. Tak jest na przykład w Czechach. Staramy się wypracować taką koncepcję, aby móc ją przedstawić decydentom i uzyskać ich aprobatę, bo oczywiście bezcenna jest współpraca z N F Z-em, z Ministerstwem Zdrowia.